Pokażę teraz, jak wymienić szybę płyty indukcyjnej. Tutaj na dole mamy 4, 1, 2, 2, 3, 4, 4 śrubki. No taki Torx T20. Tutaj muszę podważyć. O. Plus dodatkowo tutaj też trzeba podważyć. Ten element. Tu. I aha, tutaj mam nieodkręcone. Niestety. Tak. No i ukazały nam się elementy grzewcze płyty. Ten element samego szkła można kupić, wymienić. I generalnie może to dalej jeszcze trochę podziałać. Już widać, że one są trochę nadpalone. No ale jeszcze by się nadawały. Dobra. Wtedy no. Dobra. Tak wygląda szkło do płyty.